Siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dziś kontynuujemy wspaniałą gierkę, jaką jest Escape Academy. Ostatnio skończyłem na 24 levelu i właśnie na tym levelu dzisiaj zaczynam, więc już znam odpowiedź na moje pytanko na koniec ostatniego odcinka, czy zostanę tutaj wczytany, czy jednak od początku będę musiał iść, ale no, tak jak widać, jesteśmy na 24, więc gitarka. Dobra, co ja tutaj będę musiał zrobić? Weź się połóż z powrotem. I tak, dwa czerwone. Chwilę, ja to muszę jakoś połączyć. Zobaczmy. Ach, tutaj mogę to połączyć. Dobra, teraz wiem. Tutaj można połączyć jeden z drugim. Zobaczmy, czy wyjdzie taki kolorek, jakbym chciał. Ready? Gdzie jest ready? Co jest ready niby? Error? Czyli tak nie mogę. Dobra, próbujemy dwa czerwone, zobaczmy. A, chyba muszę wszystkie kule tak połączyć i wtedy powstanie coś niesamowitego. Z tych dwóch zielonych powstanie niebieska. Tak jest, dobra, mamy to. I jesteśmy w domu, czyli po połączeniu wszystkich kulek, jakie tutaj mamy, mamy w końcu fioletową. Dobra, fiolet jest, idziemy dalej. Bum, lecimy. 25, nareszcie, no troszkę czasu to zajęło. Chyba będzie coraz trudniej, coraz więcej roboty będzie tutaj na tych levelach. Co my tutaj mamy? Gdzieś coś na ścianie jest napisane. Oj, nie ma. A, tutaj jest karteczka. Ja ciągle te karteczki jakoś omijam. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Dobra. Znak zapytania to jest B1. B1, B1. To mamy 9, tak? Dziewiątka. Teraz D3. D3, D3. To jest czwóreczka. Ok, 9, 4. O kurcze. Co to jest za wzór? A1 musimy, czyli 4 plus A1. A1 to jest 3, czyli mamy 7. 9, 4, 7 i teraz mamy F1. F1. 9, 4, 7, 6. Zobaczmy. Tak jest, pięknie. To poszło bardzo ładnie, muszę przyznać. Tam ktoś pisze nam odpowiedzi, ale ja nie jestem pewny, czy takie same wszyscy mamy. Dobra, coś musimy zrobić na tablicy, coś tutaj spadnie. Tutaj też coś musimy zrobić. Niekoniecznie wiem co. Dobra, już wiem, o co tutaj chodzi. Mamy po kolei karteczki. Żółty, czerwony, zielony, niebieski. No i tutaj jak będziemy chodzili dookoła, to widać, jakie to są liczby. Więc na przykład żółty to jest trójeczka, potem mamy czwóreczkę, 3, 4, zielony to będzie 6, 3, 4, 6 i co jest na końcu? 3, 4, 6, 8 podejrzewam, więc sprawdźmy. Wbite i czy to było to? Tak jest, karteczki spadły, możemy sprawdzać dalej. Co my tutaj mamy? Okej, w końcu się udało. Nie umiałem podnieść tych karteczek, ale podejrzewam, że musimy te karteczki ustawić tak pod te obrazki, które tutaj są, więc jak tutaj mam śnieżynkę, to pewnie z bałwanem połączone. Teraz mam jakąś stopę, której nie mogę złapać. Dobra, złapałem. Dajemy tutaj i do tego mamy ogień.
Więc ogień, raz, o, dobra, złapałem, chyba już wiem, jak to złapać. I jeszcze musimy tutaj troszkę porobić, dajmy to w ten sposób. Drukarkę, nie wiem, tutaj? Nie, chyba nie, chyba niżej. Tutaj musiałem na odwrót to wszystko poprzestawiać i się udało. Także przechodzimy do następnego zadania, którym jest level 27. Zobaczmy, co tutaj jest. RIP 5 razy 5, więc zobaczmy, kurczaki, o co tutaj chodzi? Coś tutaj musimy poprzestawiać. Dobra, czyli tutaj musimy chyba burgery złożyć z tych rzeczy, które tutaj leżą. Tak jest, tu jest jakaś bułka, więc dajemy ją na spód? Chyba tak. Te dwa sery nie wiem, czy tutaj mają być, więc dam to może gdzieś tutaj. Szukamy więcej bułek, ustawiamy po kolei. Podejrzewam, że musimy ustawić dwa takie same piony i z lewej, i z prawej. A, i tutaj mi Jay pisze, żeby najpierw przycisk kliknąć. Okej, czyli na podstawie tego, co one tutaj mówią, musimy to wszystko poskładać. Dobra, więc już ogarniamy. Dobra, podsumowując ten level, tutaj musimy najpierw na guziczek kliknąć, wtedy te dziewuchy tutaj nam mówią, co one chcą i musimy w tej kolejności wszystko ułożyć. Także tutaj Jay, dzięki za info, <laughs> przydało się, bo bym układał i kombinował, a tutaj jest ta wskazówka, że trzeba na nie kliknąć. Dobra, jak to wszystko ułożymy? Oczywiście przechodzimy dalej. Pięknie, udało się. No i mamy kolejny levelek. Tutaj mamy ludziki na ziemi, a tutaj mamy jakieś obrazki, więc musimy to teraz jakoś ze sobą połączyć. Czym ty jesteś? Chwila, chwila, chwila. Dam cię do góry, ale podejrzewam, że ty musisz być połączony tutaj. Chociaż nie, co to jest za lalka? Nie no, podejrzewam, że tak. Dobra, to jest czarodziej, czarodziej, czarodziej. Gdzie by ciebie ustawić? Powiedzmy, że tutaj. Kim ty jesteś? Ty jesteś jakąś lalką. Powiedzmy, że drzewo. Albo drzewo tutaj bardziej. Albo tutaj, dobra. Zróbmy w ten sposób. I co to jest? Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Krzyżyk jakiś. Zobaczmy, czy się udało. Nie, nie udało się. Czy mamy tutaj gdzieś jakąś podpowiedź? Chyba, oj, tutaj coś jest. Dobra, czyli na domku jest mag. Dobra, czyli tutaj źle zrobiłem. To przestawiamy gdzieś tutaj i podejrzewam, że to powinno być jakoś tak. Teraz jeżeli chodzi o dziewczynkę, zobaczmy, czy ona gdzieś tu stoi. A, w wodzie ma być ta lalka, dobra. Dobra, lalkę tutaj. Wystarczyło spojrzeć przez okna. Dobra, co jeszcze tutaj widać? Co jeszcze tutaj widać? Jay pisze też, że randomowo na początku ustawiał. <laughs> Nie miałem pojęcia, co z tym zrobić. Dobra, tutaj ktoś jest pod drzewem, czyli ta postać musi iść na miejsce drugie, więc ty pójdziesz tutaj, na bank. To już innej opcji nie ma. Zobaczmy, już nie będę szukał więcej.
Ej, z czymś się pomyliłem. Chwila, chwila, chwila. Nie, to na odwrót. Na odwrót, bo ta dziewczynka stoi tam przy takiej jaskini i tam pewnie są nietoperze. Teraz? No teraz pięknie, dobra. Tutaj ładnie się udało. Więc bardzo ładnie. 29. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Tutaj musimy poukładać jakieś liczby. O, tutaj mamy coś na ścianie. A równa się 1, B równa się 2, Z równa się 26. Tutaj mamy oczywiście kartkę. Zobaczmy, co jest na kartce. Jak ją będę w stanie odwrócić ładnie. Dobra, już mamy hasło, czyli tak, tutaj mamy A, B, C, D, E, F, G, H, tak po kolei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli tutaj mamy C, I, F, G, więc kolejno C to będzie trójeczka. Dobra, trójeczka jest, teraz mamy I, czyli oczywiście dziewiątka, jeżeli dobrze liczę. <laughs> I jest chyba dziewiątą literą w alfabecie, więc myślę, że będzie dobrze. Zaraz będziemy weryfikowali, czy dobrze policzyłem te wszystkie literki, ale dziewiątka jest. Teraz mamy F. F to jest szóstka, a G to powinna być siódemka, jak dobrze liczę oczywiście. Czy to będzie to? Ostatni patyczek stawiamy i... Jest! Pięknie, idziemy dalej. Level 30. Co tutaj musimy zrobić? Tutaj są jakieś kamyczki, czy co to jest? I musimy to tutaj chyba po kolei ustawić, więc... Gdzie jest jakaś wskazówka? Dajcie mi wskazówkę, wskazówka, wskazówka. A, do góry jest wskazówka. No dobra, czyli musimy to jakoś ułożyć. Tylko po czym trzeba znowu patrzeć? Zobaczmy, tutaj jest coś. Tutaj są... Tutaj nic nie ma. <laughs> Tutaj? Tutaj też nic nie widzę. No to układamy. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5. Aha, dobra, musimy na boki patrzeć, widzicie? Każdy ma ilość boków jakąś, więc na przykład trójkąt idzie do trójeczki. Tutaj mamy szósteczkę. Dobrze patrzę? Tak, 6, ale czy my mamy tutaj 6? Nie, dobrze policzyłem. Ach, czyli tutaj może się to nie zgadzać. Dobra, tutaj jest więcej niż potrzebujemy. Siódemeczkę mam, jest siódemeczka. Tutaj jest 9, chyba bez liczenia mogę to położyć. I ósemeczka, ósemeczka to będzie to. Dobra, teraz mi coś spadnie z nieba, pięknie. I musimy znowu poukładać. I bum, mamy rozwiązanie. Tak to wygląda, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robił, także macie rozwiązanie. Troszkę można się tutaj czasem pomęczyć, nie do końca jest to jasne, ale rozwiązanie jest, idziemy dalej, kolejny level i jest to level 31. A więc tak, tutaj mamy klocek i on zawsze mówi, gdzie on się znajduje. On gdzieś tutaj jest w środku tego labiryntu. Tutaj mamy guziczki, musimy klikać i on sobie tam gdzieś idzie. I on nam mówi wtedy, że on jest gdzieś Obrócony na północ, po lewej i po prawej stronie ma ścianę, no i klikamy dalej, aż go wyprowadzimy tutaj na zewnątrz i wtedy on mówi, że widzi światło, więc całkiem spoko. <laughs> Całkiem szybko to idzie. Jeżeli wyprowadzimy go, to dostaniemy karteczki z kodem i kod to tutaj jest 32045. Pięknie, kodzik jest, przechodzimy do 32 i tutaj mamy jakiś English, ale co to dokładnie jest ten English? Zastanówmy się. Dobra, i mam już rozwiązanie. Tutaj jak widzicie jest six, six to są te znaczki tutaj, więc jak sobie poprzestawiamy, no to już wiemy, że na początku jest liczba, która zaczyna się na sy, no to jest małpa, to jest sy, więc no obstawiam, raczej obstawiam po dłuższym namyśle. Wychodzi na to, że to będzie 7. Tutaj jak poprzestawiamy sobie te znaczki, albo powstawiamy, a nie poprzestawiamy, to będzie 1, tutaj będzie 2 i ostatnia będzie 5. 7, 1, 2, 5. Pięknie, poszło bardzo szybko, bardzo sprawnie, level 33. No i tutaj jest powtórka, to już znamy, wiemy, co tutaj musimy zrobić. Karteluszka. O, nie do końca wiemy, co tutaj mamy zrobić, przynajmniej ja nie do końca wiem. Najpierw sobie kartkę postawię w jakiś sposób. Ok, kartka w końcu odwrócona, trochę sobie tu potestowałem, ale jak połączymy to z tymi informacjami, które tutaj mamy na ścianie, to musimy wybrać albo X, albo Y, czyli jeżeli mamy takie połączenie, to jak tutaj na początku to jest C1 albo C3, kolejną jest, jeżeli X to Y, w przeciwnym wypadku Z. Okej. <laughs> Zaraz będziemy ogarniali i co tutaj mamy? Wykrzyknik X means not X. Dobra, czyli not X. No i oto rozwiązanie. Zobaczmy, czy dobrze to rozwiązałem. Tak jest. Spójrzcie sobie jeszcze chwilę, jeżeli ktoś potrzebuje, to jest całe rozwiązanie. Idziemy do levelu 34 i tutaj mamy lalki, musimy je poustawiać według tego, co jest tutaj napisane. Dobra, więc tak, Ariana jest next to the Craig, potem mamy Rose is next to the Ezzy or Craig. Neither Craig nor Rose are next to Mia. Ezzy should sit to the left of Mia. Dobra, szybciutko układam i jeżeli wszystko dobrze ułożyłem, to powinno wyglądać to w następujący sposób. Zobaczmy, klikamy i pięknie ułożone. Przechodzimy do levelu 35. Tutaj musimy przełączniki odpowiednio ustawić i żadnej innej wskazówki nie ma. O, i tutaj tablica Mendelejewa będzie. Dobra, zabieram się najpierw za te dźwignie, więc na szybciocha. I powinno być to ustawione w ten sposób: góra, góra, dół, góra, góra, dół, góra, dół. Dobrze powiedziałem? Chyba tak. Dobra, wszystko spadło, więc idziemy dalej. Bardzo fajnie to wyszło. Co tutaj teraz mamy? Hasło musimy. Dobra, dobra, dobra. Genius. Dobra, zobaczmy, cóż to będą za liczby. Dobra, jeżeli dobrze popatrzyłem na tablicę Mendelejewa, to będzie 3, 2, 2, 8.
Potem 9, 2, 1, 6. Czy dobre hasło? Tak, wszystko dobrze odczytałem. Idziemy dalej. Teraz mamy 36 level i tutaj musimy po tej karteczce. Tak. Tak jest. O. Chwila. O, tak jest. Czyli tak, tutaj mamy 2. Ok, ok, ok. Czyli mamy różne możliwości, żeby ułożyć te kropki. Dobra, czyli jeżeli mamy 2 i 1, to jest 2, odstęp 1, odstęp albo odstęp 2, odstęp 1. Dobra, czyli już wiem, o co chodzi. O, tak jak tutaj, dobra, dobra, dobra. Więc ustawiam i do Was wracam. Tak to wygląda, jeżeli dobrze to ustawiłem. Czy za pierwszym razem mi się uda? Zobaczmy. Pięknie wyszło. Dobra, lecimy dalej. 37, 37, co my tutaj mamy? Okej. Dobra, tutaj spędzę trochę więcej czasu, ale wiecie co? <laughs> Ja tutaj pokombinuję. Jeżeli zajmie mi to zbyt dużo czasu, to wam pokażę znowu tylko końcóweczkę i jak będzie końcóweczka zrobiona, to lecimy dalej. Dobra, więc tutaj macie na deseczkach rozpisywane, jak wyglądała wycieczka. Musicie sobie to poczytać, wszystko ustawić. To jest ciężko, zobaczcie, nawet nie dałem rady tego położyć z powrotem, ale wynik będzie taki. Tutaj macie 1, 2, 3 jest w lewo, 4, 5, 6 do góry, 7 i 8 do przodu. Tak to wygląda, taki jest, powinien być taki wynik. Tak jest, pięknie, pięknie, czyli dobrze przeczytałem. Lecimy do następnego zadania, 38. Zobaczmy, połóż się. Dobra, zobaczmy na karteluszkę. Dobra, czyli to już coś podobnego mieliśmy. Zabieram się za układanie, wracam do Was z wynikiem, bo podejrzewam, że troszkę mi tutaj zejdzie. Tak jest, to jest to samo, co było wcześniej. No i jeżeli wszystko dobrze ustawiłem, to powinno wyglądać to mniej więcej tak. Zobaczmy. Nie, coś zepsułem, więc jeszcze raz. Ok, już wiem, tutaj jednym się minąłem, zamiast E7 dać, dodałem F7. Dobra, otwarte, idziemy dalej. Level 39, do you hate me yet? <laughs> No, not yet. Dobra, tutaj znowu mamy to, co było wcześniej. Karteczka gdzieś jest? Nie, nawet niepotrzebna jest karteczka. Także zabieram się za układanie szybciochem. Dobra, tutaj mi się udało otworzyć. Kombinowania troszkę tutaj było, no ale jak się dobrze popatrzy i z lewej strony, i z góry, no to można to ładnie ułożyć. Kto potrzebuje, tutaj macie odpowiedź. Także proszę bardzo. No i idziemy dalej. The end, okej. Dobra, dostałem odznakę. Dobra, super, udało się. <laughs> Chyba ogarnąłem całą grę, także dzięki wielkie, ludziska, za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Bardzo fajny escape room, bardzo mi się podoba. Zapraszam do zagrania sobie w tą gierkę. Mam nadzieję, że zostawiliście już pod tym odcinkiem subika. Jeżeli nie, możecie zrobić to jeszcze teraz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!